Więc wbijamy do TG's Bistro. Jadą. Samochody jadą, a my też. Czyli mamy roti, różne placuszki, tu jest zwykły, tu jest czekoladowy, a tu jest miodowy. I do tego pewnie się dobiera dodatki jakieś, zaraz sprawdzimy. A jak się żarcie zamawia w większości restauracji, zobaczcie, jest QR kodzik do zeskanowania. Jak zeskanujesz, to wyskakuje ci, o, pyk, start without registration, Wi-Fi niepotrzebne, cyk. I tu już jest zassane, przy jakim stoliku siedzimy. Wybierasz jedzonko konkretne i za chwilę dostajesz do stolika. Zaczynamy od świeżo wyciskanych soczków, a za nie plusik, bo są świeżo wyciskane i bez cukru, a to nie jest oczywiste. Mi goreng. Startujemy od mi goreng. Mi po indonezyjsku i po malajsku to jest makaron. A wzięliśmy wersję z jajem, więc mam nadzieję, że będą niezłe jaja. Łe, dobre to jest. Omlecik na wierzchu, w środku mięsko, ale to jest dobre, dobrze doprawione. Wyśmienite, wyśmienite. Danie numer 2, butter masala. Spróbujmy.
Butter chicken.
Butter chicken. Co ja powiedziałem? Bo mi się zrymowało, no. Butter chicken, mordeczki, butter chicken. O ja, o ja, ciepłe i smaczne. Do tego na nich, ale fajny czosnek zajeżdża tutaj. Ojej, jakie to jest smaczne. Mega dobre, naprawdę. W końcu jestem zachwycony jedzeniem tutaj. A na dodatek klientów tutaj obsługuje Ronaldo we własnej osobie, więc tym bardziej warto tutaj zajrzeć. No i co? Chrzanić wasze półmetrowe kepsy. Spróbujcie tego. Tak naprawdę to jest puste w środku, to trzeba połamać, żeby to zjeść. O, a jak umiejętnie. Cyk, fryk, pyk. To jest mordeczki na słodko, tu się macza tu w miodziku. O. I wsuwa na deser. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Polecam. Aha. Muszę powiedzieć, że bardzo dobre to jest. Bardzo delikatne, mega kruche. W ogóle nie słodkie samo w sobie, trochę jak ciasto francuskie. Ale jak pomerdasz w miodku, nabiera to dodatkowej głębi. Wchodzi jak w masło. Mam wrażenie, że wszyscy przychodzą tutaj tylko po to, żeby zrobić sobie zdjęcie z tym wielkim lujem. My wcale się nie zaliczamy do tych ludzi. Za wszystko, czyli dwa soki, dwa dania i tego wielkiego luja zapłaciliśmy 72 ringgity, czyli około 65 zł. Ewidentnie to jest najlepszy lokal w mieście. Było przepysznie, szybko podane, fajny klimacik, miła obsługa, uśmiechnięta. Niczego tutaj nie brakowało. Coś pięknego. Dzięki, Polo, za rekomendację. Tym razem się spisałeś, byku.